Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was na kolejnej reakcji na kanale, teraz VKIE Scottie Pippen. Sprawdzimy sobie ten numer, chciałem go nagrać jutro też, ale ktoś w komentarzu poprosił teraz, więc czemu nie? Sprawdzimy go sobie. Nie wiem, czy widzieliście mój nowy look, jeszcze w wcześniejszym odcinku mówiłem. Dajcie znać, jak wam się podoba. <laughs> Myślę, że wyszło całkiem kurwa decent. Jeszcze jedna taka wiadomość na początku, 4pak 1312, dzięki wielkie za 3 zł na Tipply. Nawet nie wiesz, jak doceniam kurwa, jak dajecie mi, fuj mi zawsze głupio jest, jak mi ktoś daje kasę, bo nie uważam, żebym był kimś, kto na to kurwa zasługuje, ale jestem bardzo, bardzo wdzięczny, dziękuję wam za to. No i dzięki, że jesteście, napierdalamy z tym dalej, VKIE Scottie Pippen, let's go.
Chciałeś, żeby label cię obsypał kwitem, a wyszło tak, że label cię odesłał z kwitem.
Yeah.
Chłopcy dla zarobku se zrobili lipę. Choć jest drogi liter, dzwonię po taryfę. Kiedy szamam w mieście, no to kończę tipem. Twoje strzały nie trafiają, ty jest Scottie Pippen. Kiedy kondomy gadają, no to nic nie słyszę. Jebie was barcami, nawet ich nie piszę. Jestem po trzech barach, dopiłem to spliffem. Trzeźwość okazała się być przeciwnikiem. To kolejne wersje o tym.
Często tak bywa, że trzeźwość się kurwa okazuje przeciwnikiem. Znaczy kurwa, wielu ziomków miałem, ja się cieszę, że ja tak nie miałem, chociaż trudno mi sobie powiedzieć, że generalnie myślałem, że mogę rzucić kurwa walenie do gardła i picie kurwa codzienne, żeby po prostu zapominać o problemach tak z dnia na dzień, a też miałem z tym lekki problem. No kurwa nie jest to łatwe tak szczerze, więc nie idźcie zbyt głęboko w to, bo kurwa później ciężko jest o wyjście, trochę jak ruchome piaski jakieś czy coś takiego, nie?
Kurwa syfie. Musicie to skumać, że to moje życie. Jak gramy koncerty, to zamykasz cipę. Lary na koncercie rozgrzewa publikę. Wszystko, co mnie boli, to trzymam w zeszycie. Zawodnik jak Peszko lubi grube picie. Wszystko, co mówili wtedy, dziś nie warte jest uwagi. Nie mieliśmy floty, no to braliśmy niedrogi drag. Nienawidzę tego, kiedy ziom mówi, że chce
A dobrze brzmieniowo, to ma taki kurwa klimat takich, tak bym powiedział, wczesnych 2000 lat. Ten beat jest taki prosty. Nawijka jest taka nie w ogóle nie przetunowana, jest taka kurwa czysta. No, podoba mi się. Ja lubię zawsze, mówię wam zawsze na tych odcinkach, że ja lubię i generalnie wychowanie się na true schoolu, więc zawsze takie numery są dla mnie takim przybiciem kurwa żółwia, nie? No cap.
się zabić. Jestem pewny tego, że co dobre jest przed nami.
Yes, sir!
Chciałeś, żeby label cię obsypał kwitem, a wyszło tak, że co dobre jest przed nami.
Ja uwielbiam ten wers sobie teraz.
Tego, kiedy ziom mówi, że chce się zabić. Jestem pewny tego, że co dobre jest przed nami.
Jestem pewny tego, że co dobre jest przed nami. Gang. To powinno być kurwa takie zwieńczenie tego numeru tym pierdolonym zdaniem. No cap. Że Byśmy po prostu nie tracili nadziei, no kurwa. Zawsze jutro możesz się zmienić. Co jak jutro pójdziesz, zagrasz totolotka i wygrasz kurwa milion, co wtedy? A chciałeś być wczoraj na linię. Zawsze tak się, <laughs> zawsze ja tak się pocieszam się tak zawsze, nie? Jak jestem w dołku, że mówię kurwa. Ale jutro może być zajebiście. No ale to ma dwie strony też. Jak na przykład jest za dobrze, to mówisz tak. Co jakby mnie jutro auto pierdolnęło? Nie wiem, czy tylko ja tak myślę, ale no może ja jestem jebnięty po prostu, whatever.
Chciałeś, żeby label cię obsypał kwitem, a wyszło tak, że label cię odesłał z kwitem. Łowcy dla zarobku se zrobili lipę. Choć jest drogi liter, dzwonię po taryfę. Kiedy szamam w mieście, no to kończę tipem. Twoje strzały nie trafiają, ty jest Scottie Pippen. Kiedy kondomy gadają, no to nic nie słyszę, nic.
Ej, ej, ej.
Jebie was barcami, nawet ich nie piszę.
Yes, sir. Dobrze, dobrze to brzmi, dobrze to brzmi. Szkoda, że takie krótkie generalnie. Widziałbym tu jakiś feat albo jeszcze jedną zwrotę. Ale generalnie no bardzo, bardzo dobrze to brzmi. Wrzucam sobie na pewno do playlisty po tym odcinku. Real Talk w wersach, no wszystko dobrze jest, no wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest tak, jak miało być. Nic do dodania, <laughs> nic do ujęcia, znaczy do ujęcia jest wiele, że wiele dobrych rzeczy przy tym numerze. Wielkie dzięki wam, że oglądacie. Nigdy się nie spodziewałem, że będziemy blisko 1000 subów. Zawsze myślałem, że to tylko będzie taka krótka przygoda, a widzę, że z wami jest naprawdę dobrze, więc wielkie dzięki, że jesteście. Spełniajcie się w życiu i gońcie za marzeniami, chłopaki, bo wszystko w naszych rękach, nie? Wielkie pozdro.